Hej, szczęść Boże, witajcie. To już ostatni odcinek o nowym człowieku. Tak naprawdę do tej serii zainspirował mnie ksiądz Franciszek Blachnicki, więc ten ostatni odcinek będzie mocno pod jego wpływem. Dlaczego ksiądz Franciszek Blachnicki i nowy człowiek? Może nie dla każdego ta postać jest znana. Ksiądz Franciszek Blachnicki założył ruch Światło Życie. Nie chcę, żeby ten odcinek był ściśle promocją ruchu Światło Życie, nie o to mi w tym chodzi, ale właśnie ja w tym ruchu pod wpływem księdza Franciszka Blachnickiego zainteresowałem się tym tematem, tematem nowego człowieka. Ostatnio trafiłem znów do Krościenka. To jest taka mekka ruchu Światło Życie i tam zadałem pytanie właściwie, o co chodzi w tym ruchu, co jest jego celem i uzyskałem szybką odpowiedź. Stanie się nowym człowiekiem. Wtedy sobie przypomniałem, że się nazywam Nowak, a Nowak to znaczy nowy człowiek, że właściwie celem tego ruchu jest stawanie się Nowakiem. Co to właściwie znaczy i jakie narzędzia daje ten ruch po to, żeby się stać nowym człowiekiem. Zainspirowało mnie też właśnie to, co powiedział ksiądz Franciszek Blachnicki, że jesteśmy schrystianizowani, ale jeszcze ciągle nie zewangelizowani, czyli jeszcze ciągle nie jesteśmy nowymi ludźmi, mimo że przyjęliśmy chrzest. Cała ta seria też temu ma służyć, żeby odnowić w sobie takie myślenie, a może jeszcze lepiej powiedzieć, zdobyć takie doświadczenie, żebym mógł powiedzieć o sobie: jestem nowym człowiekiem, bo przyjąłem Ducha Świętego, bo przyjąłem chrzest, bo przyjąłem to, co wynika ze śmierci, zmartwychwstania Pana Jezusa, że to wszystko pozwala mi być nowym człowiekiem. Jest takie 9, a raczej 10 drogowskazów nowego człowieka, które ksiądz Franciszek nam zostawił. Warto do nich sięgnąć, do nich zajrzeć, żeby zobaczyć, czy przejrzeć się jakby w lustrze, czy ja mogę o sobie powiedzieć, że jestem nowym człowiekiem. Czyli kim jest dla mnie Jezus Chrystus, kim jest dla mnie Niepokalana, Czym jest dla mnie, czy kim jest dla mnie Kościół. Można też myśleć o swojej modlitwie, o liturgii, którą sprawuję. Mogę myśleć, jakie miejsce zajmuje w moim życiu Słowo Boże, na ile jestem świadkiem, na ile przyjmuję nową kulturę, na ile przyjmuję tę miłość agapę, którą mam żyć. Te wszystkie kategorie, które jakoś są zawarte w podpowiedziach księdza Franciszka Blachnickiego, mogą być dla nas jakimś sprawdzianem. Czy jak myślę o sobie nowy człowiek, czy jak myślę o sobie jestem, czy nie jestem Nowakiem, to właściwie do czego jest mi bliżej. Warto może sięgnąć do tego, co już mamy, żeby nie otwierać otwartych drzwi. Zwykle te odcinki opieramy na fragmencie Słowa Bożego, ale pomyślałem, że warto czasami sięgnąć do takiego wydarzenia czy takiego zjawiska, które bardzo konkretnie wypływa z działania Słowa Bożego. Myślę, że ten ruch, ruch Światło-Życie, ksiądz Franciszek Blachnicki bardzo konkretnie dla naszej kultury tutaj, dla naszego kraju, w Polsce miał tak ogromne znaczenie, że nie można tego pominąć i nie można się do tego nie odwoływać. Myślę, że wielu z nas przeszło przez ten ruch, ale też może trzeba by sobie jasno powiedzieć, nie za bardzo dokonało się to przemienienie, które było w zamyśle tego ruchu. Ale sądzę, że sytuacja jeszcze nie jest do końca stracona, dlatego przywołuję to, abyśmy na nowo zajęli się tym, co w moim przekonaniu w naszym życiu najważniejsze, abyśmy się na nowo postarali i stali się rzeczywiście nowymi ludźmi. Mówiąc krótko i na koniec, stań się nowym człowiekiem. Jak pewnie już część z Was wie, 5 tygodni temu wystartowałem z moim własnym kanałem Strefa Wodza, na który serdecznie Was zapraszam.